Siemanko, z tej strony Koliz, witam was w kolejnym odcinku z serii MPG. No i słuchajcie, dzisiaj jest naprawdę fajny odcineczek, bo w końcu zaczniemy prace polowe, ale na samym początku zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję na kanale, kto jeszcze nie ma. No i będzie po prostu fajnie, tak? No słuchajcie, ja bym u was na pewno zostawił łapkę w górę i suba, jakbym wpadł do was na kanał. Także myślę, że będzie w porządeczku, jak wy byście też zostawili, ale to już jest wasza decyzja, tak? Słuchajcie, mam przed sobą samochód od pani Janiny i ten samochód przyda nam się w dzisiejszym odcinku. No nie sądziłem, że kiedyś on może mi się przydać w jakichś pracach polowych, chociaż w sumie no ma pakę, także mogłem się spodziewać. Kupiłem już sobie nasiona, widzicie, trochę ich tutaj jest. Nie wiem, czy starczy, bo nie wiem tak szczerze, szczerze mówiąc to nie obliczałem, ile ja tego kupiłem, więc będziemy po prostu wrzucać jak coś zabraknie, no to pojedziemy do sklepu i kupimy. No i ogólnie przepraszam was za kilka dni bez odcinków i ogólnie taką mniejszą aktywność troszeczkę na kanale w ostatnim czasie, ale od maja mam nadzieję, że już będzie wszystko elegancko, no bo wiecie, czasami tam tutaj różne jakieś prywatne sprawy i po prostu nie miałem czasu, żeby dla was nagrać. Także mam nadzieję, że od maja po prostu zaczniemy już na pełnej. Powróci też na pewno seria Brajan na wakacjach, co tam jeszcze, The Forest. No i ogólnie zobaczycie, na pewno będzie się działo troszeczkę, także zachęcam do subskrybowania z dzwoneczkiem, żebyście po prostu wszystko wiedzieli. Ogólnie tak, naładowałem to sobie na pakę i będziemy jechać na pole. Pola tego ogólnie jeszcze nie widzieliście, bo kupiłem je w sumie dosyć niedawno. No je trzeba po prostu zasiać, tak? Terminy gonią, trzeba zasiać. Dzisiaj sobie będziemy siać owies, bo tam na owies troszeczkę jest mniejszy termin, znaczy krótszy termin, nie? Także trzeba szybko owies zasiać, później możemy sobie pszenicę, jęczmień siać, rzepaczek jakiś. Ogólnie możemy sobie zajrzeć. Patrzcie, owies, widzicie, tutaj troszeczkę krótszy ma termin. Pszenica, jęczmień ma do którego tutaj? Do 9, nie, do 8, do końca 8. Później możemy siać sobie rzepa, a nie, rzepaku to już nie zasiejemy, bo rzepak to można, widzicie, tutaj siać, także się pośpieszyliśmy. Więc pszenica, jęczmień, owies, słoneczniki, soję możemy sobie później zasiać też, także na spokojnie. Kukurydzę tak samo, myślę, że kukurydzę sobie można zasiać albo ziemniaki, no to jeszcze ogarniemy, nie? Wszystko z czasem. Widziałem właśnie, że pisaliście, że brakuje wam tych prac polowych, także no dzisiaj sobie po prostu zaczniemy, no będzie pewnie więcej tych prac polowych, jak już sobie pozasiewamy. Ja zamknę sobie tylko pakę, żeby to wszystko było gitarka. Dobra, odpalamy. Teraz tylko, żeby wycofać tutaj, żeby nigdzie nie przygrzmocić. Czekajcie. Ogólnie nagrywam dla was ten odcineczek. O skurwesyn, troszeczkę tam przydzwoniłem. Nagrywam dla was ten odcineczek tak w pół do 12, a na 14 mam praktyki. Chciałbym, żeby ten odcinek gdzieś tak na 15 był. Mam nadzieję, że się wyrobię, najwyżej troszeczkę się na praktyki spóźnię i po prostu będziecie mieli odcinek. No ale nie ma problemu, tak? Po prostu chciałem dla was nagrać, żeby odcineczek był, no bo kilka dni już nie było, także no wiecie, no trochę za dużo, nie? Ale patrzcie, w niedzielę już jest maj, 1 maja. Nie powiem wam tak, no ten czas tak zapierdziela. Niedawno, zobaczcie, Przypomnijcie sobie, niedawno jeszcze był, o kurde, coś tutaj, niedawno był Sylwester, zobaczcie, jak on skacze ten, widzicie samochód? Niedawno był Sylwester, a zobaczcie, już styczeń, luty, marzec, kwiecień przeleciał, już 4 miesiące przeleciały, już się zaczyna maj. Pewnie niektórzy z was, znaczy to no na pewno ktoś się znajdzie, co już kończy szkołę w sumie, albo dzisiaj, albo jutro, bo już jest zakończenie dla klas maturalnych. Dla klas maturalnych, czy to w liceum w trzeciej klasie, czy to w technikum w czwartej, jest już zakończenie. Więc no słuchajcie, życzę wam powodzenia na maturach, no bo matury już niebawem, czwarty, piąty, szósty, no i później jak ktoś tam jeszcze jakieś rozszerzenia chyba pisze, no to później jeszcze ma. Znaczy chyba każdy, bo jakby jesteście na jakimś przedmiocie, na przykład biolchem, no to tam jakieś rozszerzenia macie, nie? Więc musicie pisać, więc życzę wam powodzenia, by wam się tam wszystko udało elegancko, żebyście zdali, żebyście byli zadowoleni, jakieś fajne studia sobie wybrali. Choć z tymi studiami to wiecie, jak to jest, nie? Musicie trochę przemyśleć, czy jakiś tam kierunek was interesuje, czy będziecie po prostu działać coś w tym temacie, ale to już jest wasza sprawa. Wy doskonale wiecie, co będziecie w życiu robić. Może jeszcze nie wiecie, ale no dowiecie się na pewno, <laughs> nie? Dowiecie się, to tak czasami no człowiek nie przewidzi, praktycznie no zawsze człowiek nie przewidzi, wiecie, bo jak idziecie uczyć się na lekarza, no to prawdopodobnie tym lekarzem będziecie, ale jak nie wiecie tak dokładnie, co w życiu będziecie robić, no to może być ciężko. Zobaczcie, tutaj stoi już nasz Zetorek Boży. Czekajcie, sobie tak podjadę może na razie, żeby blisko było rzucać. To sobie tak tutaj wjadę. Czekajcie, zobaczę, czy tutaj będzie gitarka. Myślę, że tak będzie gitarka, tylko pasy sobie cyknę. Może można go zgasić, światełka powyłączać. I zobaczcie, tu jest to pole. Ogólnie pole jest dosyć duże, mogę tak z kamery drona wam pokazać. Widzicie, dosyć szerokie jest takie, długie dosyć też, także tutaj zasiejemy sobie owies, ponieważ na słomę, żeby było, nie? Żeby mogli zbelować to, sprasować, później zebrać sobie. Co z tą słomą zrobimy? Jeszcze nie wiem, bo aktualnie nie mamy przecież obory na krowy, ani świnie, no nic nie mamy, ani koni, chociaż konie nie wiem, czy potrzebują słomy. Akurat w farmingu, nie wiem, powiem wam szczerze, że nigdy się tym nie zajmowałem, ale krowy na pewno potrzebują, także zobaczymy. Być może w przyszłości zbudujemy jakąś oborę, tylko że problem jest taki, już wam mówię, jaki jest problem na moim gospodarstwie. Jak dobrze wiecie, no tej obory nie da się kurde tak przekręcać. Jakby wam to wytłumaczyć, żebyście wiedzieli, o co mi chodzi. Może po prostu wam pokażę. Patrzcie, mamy tu sobie, załóżmy, oborę, no taką, nie? I zobaczcie, pokazuję wam, o co mi chodzi, widzicie? I na przykład przedmiot możecie sobie elegancko a patrzcie jak tutaj, widzicie? Jest tylko 4 punkty, w jakim możecie to obrócić. I moja gospodarka w ten sposób jakby stoi, tylko że tam jest pole pod skosem.
No i nie da się tego, widzowie, naprawdę powiem wam szczerze, nie da się to dobrze umiejscowić. To by było tak na gospodarce pod skosem strasznie i ciężko to jest umiejscowić, więc myślę, że może na jakimś polu byśmy po prostu... Sorry za cięcie, ale trochę mi się kichnęło. Ogólnie to myślę, że właśnie, że na jakimś polu byśmy innym gdzieś obok gospodarki sobie umiejscowili tą oborę, ale to jest jeszcze do przemyślenia, tak? To jest jeszcze do przemyślenia, więc czekajcie, może bym fotkę zrobił od razu, <clears throat> żeby to później się z tym nie bawić. Więc foteczkę sobie pierdykniemy. O taką, cyk. Zobacz. Patrzcie, ale ten zetorek, kurczę, wam powiem, że naprawdę dosyć fajnie się prezentuje. Podoba mi się to, kurde. Dobra, cyk, musimy tylko sobie otworzyć klapę. Czy ona jest już otwarta? Dobra, słuchajcie, pakujemy. Pakujemy te nasiona, dobra, cyk. Cyk, tylko pamiętać trzeba, dobra, może ja to od razu zrobię, żeby później nie zapomnieć. A, skurwesyn. Czekajcie, to nie tak, to nie tak. To kiedyś chyba w innym farmingu, jakimś starszym się tak robiło. Którym się tu wybiera nasiono? Y. Jęczmień, owies. Dobra, mamy owies. Także możemy sobie śmiało ładować. No i co ogólnie, co wam jeszcze mogę powiedzieć? Cieszę się, że już robi się coraz, kurczę, cieplej. Patrzcie, maj, no to ogólnie czasami było tak, że już początek maja, nie? To już były drzewa zazielenione, jak dobrze pamiętam. No teraz troszeczkę nie, ale myślę, że tak już w połowie maja będzie fajnie, elegancko wszystko już tutaj wyglądać. Drzewa będą zazielenione, już będzie ten klimacik ogólnie, nie? Maj to jest taki właśnie wiosenny najbardziej. Bo kwiecień to wiecie, tutaj pada deszcz, tutaj kurczę coś nie tak. No akurat u mnie tutaj na Podlasiu, no to cały czas praktycznie deszcz, był zimno w miarę w tym kwietniu. Widzicie, ja wam mówiłem, że już w marcu moim tym motorkiem sobie jeździłem, bo było w miarę ciepło, nie? A w kwietniu chyba nie jeździłem, chyba że na początku jakoś, ale no już nie pamiętam, z miesiąc czasu to już, słuchajcie, nie jeździłem tym moim motorkiem, także no dlatego po prostu, że zimno było, nie? A w marcu było tam już pod koniec tak cieplutko, fajnie, więc myślę, że już teraz w maju będzie fajnie. Ogólnie na majówkę pogodę ładną nadają, tam widziałem, że 16 jakoś stopni też ma być, także już 16 stopni to już jest git, nie? Aby nie było wiatru, bo wiatr jest najgorszy, bo nawet jak jest ciepło, a wiatr wieje, no to już jest no zimno, nie ma co gadać, no bo już jest zimno, no wszystko przez ten wiatr. Już, bo jak jest nawet troszeczkę mniejsza temperatura, ale nie wieje, to fajnie jest, elegancko, można w bluzie chodzić. No ale tak jak mówię, no gdzieś tak do połowy maja myślę, że jeszcze tam jakoś gdzieś tam deszcz może pokropi. Później już powinna być ładna pogoda, czerwiec to już nawet nie wspominam. Ale ogólnie zobaczcie jak kurczę, bo to już mało naprawdę szkoły zostało. Bo to się wydaje, o 2 miesiące to jeszcze sporo, ale nie w sumie. W sumie tak nie, jak macie jakieś tam oceny do poprawy, to starajcie się teraz poprawić, żeby później sobie tam na koniec Nie, głowy nie zawracać, bo to wiecie jak to jest, zawsze się mówi, o jeszcze sporo czasu, tutaj poprawię, a później wszystko na sam koniec, trzeba kilka przedmiotów <laughs> poprawiać, nie? Akurat, no ja powiem wam szczerze, że w tym roku nie mam takiej sytuacji, nie muszę tam z niczego się poprawiać, wszystko, akurat wszystko tam jest git. Tylko że w tym roku mam egzaminy, nie? Tam na początku czerwca, nie wiem, czy, chyba pierwszego, no 1 czerwca chyba piszę już egzamin, pierwszy, później 20 chyba któregoś drugi egzamin, więc nie wiem dokładnie jeszcze daty, wiem, że pierwszego, a później chyba 21, dokładnie nie wiem, ale będę musiał się zorientować, będę musiał to pisać, nie? Kurde, zobaczcie, to na jeden siewnik mi starczy. Co już? O, dobra, mam już ten pełen. Więc widzicie, dobra, czekajcie, ja sobie tylko odjadę nim, więc będę musiał trochę tam coś sobie powtórzyć, żeby ten egzamin jakoś tam, wiecie, kurczę, zdać. Nawet, znaczy, ogólnie się nie przejmuję tym, bo nawet jakbym nie zdał, to przecież świat się nie zawali, nie? Zawsze jest drugi termin, że poprawę można ogarnąć albo ogólnie, bo wiecie, ja jestem na profilu kierowcy mechanik, jak ktoś ogląda mnie na bieżąco, to wie, może ktoś nie wie, ale jestem na profilu kierowcy mechanik, więc nawet jakbym tego egzaminu nie zdał, tam nic by się takiego nie wydarzyło. Dobra, cyk, odpalamy. Kurde! Co jest grane? Coś tu, dobra. Dobra, włączamy i lecimy, dobra, i siejemy. Ogólnie to jest ilu? 3-metrowy chyba siewnik, więc troszeczkę roboty na pewno będziemy mieć. No i co, mam nadzieję, że dźwięki ogólnie tam powinno być wszystko git. Słuchajcie, no co wam jeszcze chcę powiedzieć, no. Dlatego tak jak wam mówiłem, poprawiajcie oceny już teraz, żeby później sobie głowy nie zawracać, bo coraz cieplej będzie, to będziecie chcieli sobie o tu na rybki pójść, tu ze znajomymi wyjść. Nie będzie się chciało w szkole siedzieć, nie? No to tam będzie można trochę poopuszczać. Ja teraz też troszeczkę chodzę. Dzisiaj właśnie na praktyki idę, nie? Coś tam się nauczyć. No, powiem wam szczerze, że te praktyki są git, nie? Ogólnie tak czasami się spotykałem z takimi właśnie pytaniami w moją stronę, że o, czemu poszedłeś do szkoły branżowej? Jak ktoś nie jest szkoła branżowa, no to jest zawodówka, tak potocznie zwana. Znaczy, no teraz branżówka, no to jest zawodówka po prostu, nie? Teraz tak to jakoś nazwali, że o, branżowa szkoła, nie? Ale to nie potrzebne, no zawodówka po prostu. Dlaczego poszedłem? Słuchajcie, poszedłem dlatego, bo uznałem, że technikum nie jest mi aż tak mocno potrzebne. Znaczy, no wiecie, teraz możecie powiedzieć, że a skąd wiesz, czy ci nie jest potrzebne, nie? Po technikum masz maturę, masz egzaminy, także jest to najlepszy wybór. No może i tak, ale jest rok dłużej, bo 4 lata bym miał. Znaczy teraz ogólnie jest 5 lat, no bo po podstawówce, ale jestem po gimnazjum, także bym miał 4 lata. Więc uznałem, że kurczę, zawodówka to i więcej jest praktyk, więc więcej praktycznej wiedzy, a praktyczna wiedza jest, słuchajcie, najlepsza, bo teoretyczna wiedza wam gówno dano. Z teorii możecie wiedzieć dużo, ale jak przyjdzie do praktyki, nie będziecie wiedzieć, za co się zabrać, nie? Więc praktyczna wiedza jest najbardziej No najważniejsza, o, najważniejsza jest, no bo wiecie co i jak, więc ogólnie nie mogę się coś wysłowić. Praktyk mam 2 razy w tygodniu, praktyki, nie? 2 razy w tygodniu, więc trzy razy mam po prostu lekcje, nie? W szkole, czy takie normalne jak wy macie w szkole, tylko że ja mam zawodowe też przedmioty, także to trochę inaczej wygląda, nie? Mam, znaczy ogólnie z tych takich normalnych przedmiotów to mam matematykę, polski, angielski i jeszcze, czekajcie, i jeszcze WOS. No, i jeszcze WOS mam. Ten WOS taki niepotrzebny trochę, no ale jest też WOS. Czekajcie, coś ominąłem czy nie? Polski, matma, WOS, angielski. Chyba tylko te przedmioty. Tak mi się wydaje. No dobra, może jakimś tam zapomniałem. A reszta to jest zawodowe, nie? Reszta zawodowe, więc z tych zawodowych, no to co? Wystarczy coś tam kumać temat i nie ma żadnego problemu, nie? Więc jest git. Tak jakbyście poszli na przykład do liceum, no to już jest inna sytuacja, bo macie cały czas tylko te same przedmioty co w podstawówce, no bo już teraz gimnazjum nie ma, to te same przedmioty co w podstawówce, czyli tam wiecie, jakieś fizyki, biologię, jakieś tam chemia. O, masakra. Ja fizykę, biologię i chemię, geografię to miałem w pierwszej klasie teraz właśnie w zawodówce. To w pierwszej klasie tylko miałem, w drugiej klasie już nie miałem. No i w trzeciej już teraz, no to już w ogóle, nie? Teraz to już w ogóle odeszło trochę tych przedmiotów. Na przykład angielski mam raz w tygodniu, polski mam raz w tygodniu, matematykę też mam raz w tygodniu. Reszta to jest, słuchajcie, wszystko zawodowe, nie? Zawodowych to jest trochę nasrane, dużo, nie? W piątek na przykład mam na 9 i kończę, słuchajcie, o 16. Także trochę tego jest, tylko że musi to być jakoś tak troszeczkę zmieszczone, żeby właśnie te 2 dni praktyk jeszcze odbyć, nie? Dlatego to jest zmieszczone w tych 3 dniach, bo ja środa, czwartek mam praktyki, poniedziałek, wtorek, piątek mam normalnie lekcje, dlatego tak to jest, wiecie, tych lekcji troszeczkę więcej. No ale to nie ma problemu i tak, nie ma problemu, jest wszystko dobrze, dobrze chłopaki robią. Jestem ogólnie zadowolony, nie jest to aż tak męczące, bo na przykład porównując do gimnazjum, to gimnazjum była naprawdę masakra, no masakra, szczerze wam mówię, że źle, najgorzej chyba, jeżeli chodzi o podstawówkę, gimnazjum, no i teraz zawodówkę, najgorzej wspominam gimnazjum. No, gdybym mógł, to bym powiedział, co to za szkoła i tak dalej, ale nie będę mówić. Najgorzej wspominam, bo wiecie, no bo kurczę, strasznie, strasznie dużo tego materiału było, nie? Gonili strasznie, to co gówno mi się do tego przydało, na przykład poprawy jakieś z historii miałem, kurczę, znaczy nie poprawy że w sierpniu, tylko wiecie, na koniec roku na przykład musiałem się poprawiać. Jakieś gówniane tematy, co ja zawsze się na pamięć to uczyłem i nic kompletnie z tego nie pamiętam, tylko tyle, żeby zaliczyć jakiś sprawdzian. I trzeba się zastanowić właśnie, czy to kurde jest aż takie ważne, nie? Na przykład wiem, że dużo rodziców ciśnie do nauki swoje dzieci i na przykład no, czy to jest aż takie dobre, nie? Bo słuchajcie, no nauczycie się jakiegoś gówna, co wam w życiu nie jest potrzebne, tylko po to, żeby dostać jakąś ocenę. Kosztem tego, że nie możecie wyjść ze znajomymi, na przykład rozwijać swoich jakichś pasji, nie pójdziecie na jakieś zajęcia w piłkę pograć, tylko musicie się uczyć na jakiś gówniany sprawdzian, który po prostu tylko zaliczycie, żeby dostać ocenę. No i trzeba się zastanowić, czy te oceny są aż takie ważne, nie? Co ci to zmieni, czy będziesz miał dwójkę na świadectwie, czy piątkę? No co ci to zmieni? Czy będziesz chodzić później po ludziach i ze sobą świadectwo nosić i będziesz pokazywać, że a zobacz, ja tu z historii to miałem piątkę, zobacz, zobacz, z historii miałem piątkę, albo zobacz tutaj, no z polskiego piąteczka była, nie? Czy będziesz się tak chwalić? No nie, to nie jest do niczego potrzebne, więc wiecie, no to jest takie, no kurczę, no dziwne dla mnie, dziwne, wiadomo, no oceny są ważne tylko po to, żeby się dostać na jakieś kurde studia, no i ogólnie wiedza, nie, jeżeli chodzi o matematykę, takie inne przedmioty, ale jeżeli nie wiążecie swojej przyszłości z jakimiś studiami, nie zamierzacie pójść na studia, to te oceny nie są aż tak ważne, cholera jasna, jak planujecie pójść, słuchajcie, jak planujecie pójść po podstawówce na przykład do zawodówki, czy nawet do technikum w sumie, te oceny nie są aż tak ważne, nie musicie mieć samych piątek, kurczę, no ale ja rozumiem, że po prostu no niektórym rodzicom się tego nie wytłumaczy, więc nie wytłumaczycie, no po prostu. Ja mam tyle dobrze, że no, że ja się interesuję szkołą i to ode mnie zależy, nie? Jakie tam oceny będę miał. I to mi powinno zależeć i moim zdaniem, no jeżeli uczycie się, no to to wam powinno zależeć na tym, żeby zdać szkołę, żeby mieć jakieś stopnie, a nie rodzicom na przykład, nie? Na przykład też często tak jest, że no spotkałem się już tak czasami, że na przykład chcecie iść sobie na jakiś kierunek, a to rodzice wam mówią: nie, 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 ty to musisz iść na jakiś inny, ty to musisz być lekarzem albo prawnikiem, idź się ucz na lekarza albo prawnika, nie? A wy mówicie, kurde, no ja się nie, no kurde, ja się nie widzę w tym zawodzie, ale nie, rodzice was cisną, że to wy musicie wybrać ten kierunek akurat, bo ich ambicje, właśnie, żeby ich ambicje spełnić, nie? No ale wy się w tym nie widzicie, no i wtedy już jest masakra, bo idziecie do tej szkoły, ucząc się jakiegoś danego profilu, po prostu marnujecie swój czas, bo i tak w przyszłości nie będziecie tym prawnikiem, czy lekarzem, czy kim tam, a byście poszli po prostu na jakiś inny kierunek, bo na przykład interesujecie się mechaniką, no to wtedy już by wam to płynniej szło, byście byli zainteresowani, byście, no aż tak z taką niechęcią nie chodzili do tej szkoły, tylko po prostu byście poszli, byście pomyśleli sobie, że a dzisiaj nauczę się czegoś nowego, nie? Także to już by inaczej wyglądało, więc słuchajcie, jak macie taką sytuację, że teraz kończycie szkołę i rodzice wam każą iść na jakiś kierunek, <clears throat> a was to kompletnie nie interesuje, to zróbcie wszystko, żeby po prostu na ten kierunek nie pójść. Mówię wam, to nie jest, to, słuchajcie, to nie jest takie hop siup, no bo to akurat szkoła średnia będzie decydować o waszych losach tak w sumie. Bo jeżeli interesujecie się mechaniką, no to pójdziecie na mechanikę, coś będziecie kumać dzięki praktykom, dzięki tej wiedzy teoretycznej, trochę teoretyczną wiedzę połączycie z praktyką, będziecie coś kumać, możecie w przyszłości zostać mechanikiem, zarabiać dobre pieniądze, a jeżeli pójdziecie na jakiś kierunek, co was nie interesuje, no to będziecie się męczyć. Bo później, słuchajcie, to minął z 5 lat, załóżmy technikum, minie z 5 lat, albo liceum teraz 4 lata minął. I wy się dopiero wtedy obudzicie i powiecie, kurde, przecież ja się mechaniką interesuję, tak naprawdę nic nie wiem na ten temat, nie? Chciałem zostać mechanikiem, ale no nic, no skończyłem jakąś szkołę gównianą i no i co z tym, co mi z tego, nie? Jak ja się tym w ogóle nie interesuję, także słuchajcie, no idźcie na taki kierunek, co was interesuje, bo później będziecie żałować, żałować, pogadajcie z rodzicami, jak macie taką sytuację, no bo tak jak wam mówię, no.
Będzie później problem. No ja tyle, tak jak mówię, no nie miałem tego problemu. Poszedłem sobie na taki kierunek, jaki mnie interesował. Akurat jest na kierowcę mechanik, to jest związane z transportem. Planowałem swoją, jakby, można powiedzieć, że przyszłość, że skończę szkołę i pójdę od razu na transport, że wiecie, ciężarówki i tak dalej. <clears throat> Być może faktycznie by tak było. Tylko wiecie, to też jest przywalona robota, ciężarówki, nie? Na ciężarówkach robić to nie jest taka prosta robota. Akurat ja lubię jeździć, więc mógłbym pójść. Też fajnie, bo my mamy, chociaż nie wiem, czy teraz ten kierunek już będzie, raczej mi się wydaje, że ten kierunek będzie już wycofany. Chodzi mi o kierowcę mechanik, bo to się troszeczkę nie opłaca. Bo my mamy za darmo jakby kwalifikacje, jeżeli chodzi o prawo jazdy, nie? Bo jak robicie prawo jazdy na ciężarówkę, to najpierw musicie zrobić kwalifikację zawodową. Tam musieliśmy wyjeździć 16 godzin ciężarówką po mieście. No i ogólnie teoria też, nie? Musicie zdać egzamin na kwalifikację. <clears throat> No i wtedy możecie od razu iść na prawo jazdy, jak macie tą kwalifikację ukończoną. Więc to mamy za darmo, jakby zasponsorowane od szkoły, więc to jest elegancko. No i co jeszcze, prawo jazdy na kategorię B, jak ktoś chciał, to mógł zrobić, tylko ja akurat no nie robiłem. Wolę sobie pójść prywatnie, bo nie wiem, jak to by tam wyglądało, to by było w czasie rozłożone, tak naprawdę za miesiąc, za niecały miesiąc mogę już zaczynać prawo jazdy, więc no będę sobie zaczynał jakoś to powolutku, coś tam będziemy tego. Nie wiem, kurczę, ile odcinek ma już minut, ale też nie mogę za długo dla was, słuchajcie, nagrywać, bo chciałbym, żeby to jeszcze dzisiaj właśnie do was wypłynęło, nie? Żebym do was wrzucił to, więc słuchajcie, ja tutaj sobie zaparkuję. I tego, słuchajcie, no tak was poproszę, łapeczkę w górę, bo ostatnio YouTube troszeczkę przyciął zasięgi. Też wam powiem, że byłem zaskoczony, bo pierwszy raz na poprzednim odcinku YouTube wyrzucił mi tą, wiecie, jak to jest, kurde, tą żółtą, kurde, żółtego tego dolarka, nie? Co nie można zarabiać na filmie, czyli z poprzedniego odcinka nie zarobiłem ani złotówki, bo YouTube dał jakieś pieprzone ograniczenia, także dziękuję bardzo YouTube, ciekawy będzie jak na tym filmie. Mam nadzieję, że już nie będzie czegoś takiego, no ale zostawcie chociaż łapeczkę w górę i subskrypcję na kanale, będzie mi naprawdę bardzo miło. Wpadnijcie na Instagrama mojego, link jest w opisie, na TikToka, na kanał do Janiny i do Dziejusia. I słuchajcie, powiem wam coś. Od maja zaczynamy naprawdę na pełnej, Brajan na wakacjach, The Forest, MPG, będzie się na pewno działo i jeszcze różne inne rzeczy. A teraz tak wiecie, ostatni ten tydzień i od maja zaczynamy. Życzę wam miłego dnia, trzymajcie się i do następnego. Na razie.